I think about you all the time.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Fury z tamtych lat. Dzisiaj przeniesiemy się w czasie do Francji, Francji lat siedemdziesiątych. Kojarzycie pewnie Francję z serów i z wina, no ale Francja oprócz tego słynie również z motoryzacji, to tej fajnej, a na pewno ciekawej. Tematem dzisiejszego odcinka, tak jak możecie zaobserwować, będzie Citroën Dyane, który był produkowany w latach sześćdziesiąt siedem osiemdziesiąt trzy. Bazował on dość mocno na bardzo popularnym i znanym pewnie przez większość z Was Citroenie dwa C V. Pod maską w Dyance można było znaleźć dwa rodzaje silników, obydwa były w układzie bokser. No, ale oprócz silnika było jeszcze koło zapasowe, to jest w zasadzie chyba popularny motyw dla francuskich samochodów z tamtego okresu. Większość z nich takie koło pod maską posiadało. No ale może chwilę o silniku. Pod maską były dwa rodzaje silnika, tak jak mówiłem, obydwa były bokserami. Jeden był o pojemności nieco przekraczającej czterysta centymetrów sześciennych, moc bodajże osiemnaście koni mechanicznych. Drugi nieco większy o pojemności sześćset centymetrów sześciennych, moc chyba trzydzieści jeden koni. Jedna i druga jednostka była sprzężona ze skrzynią manualną czterobiegową. Jako ciekawostka to pokażę Wam później, jak będziemy kręcili wnętrze. Dźwignia zmiany biegów wychodziła z deski. To było podyktowane głównie tym, że technologia po prostu wymusiła taki styl rzeczy. A nie ukrywam, że ułatwiało to też jazdę.
Do you feel it in you? Must be feeling something. Maybe it's the thrill of the spring. Maybe it's a love thing. Do you hear the laughter? Do you feel it in you? Must be feeling something.
Jak już jesteśmy na zewnątrz i możemy zobaczyć auto w pełnej krasie, zwróćcie uwagę, jak niesamowitą linię nadwozia ma ten samochód. Dzisiaj już taka sylwetka jest tak naprawdę niespotykana. Żaden producent nawet nie ośmieliłby się, żeby zrobić tak fajnie konstrukcyjnie dziwne auto. Mówiłem Wam, że jest on spokrewniony z dwa C V-ką. Głównie chodzi o dół samochodu, czyli płytę podłogową i układ zawieszenia. Nie wiem, czy będziecie mogli zerknąć, natomiast opowiem Wam ciekawostkę. Tutaj masa nieresorowana jest odciążona w taki sposób, że nie ma kolumny MacPhersona przy kole, natomiast amortyzatory są usytuowane wzdłuż nadwozia na dole, przez co auto jest o wiele bardziej miękkie, lepiej się prowadzi, jest po prostu konstrukcyjnie proste. Ale o to chodzi właśnie, żeby auta były pierwotne. Zaraz ściągnę dach, zobaczycie, jak fantastycznie on wygląda bez dachu.
Tu wszystko jest proste. Nawet konstrukcja dachu odpina się tylko w środku, takie dwie duże spinki. Dach się ściąga rolując jak puszki w konserwach, nie wiem czy kojarzycie. No i tym oto sposobem mamy pełnoprawny kabriolet. Pogoda dzisiaj dopisuje. Jak jesteśmy na zewnątrz, opowiem Wam trochę o środku, ponieważ z zewnątrz auto kubaturę ma bardzo małą. Natomiast jak zerkniecie za chwilę do środka, naprawdę ta przestrzeń jest super zagospodarowana. Zapraszam, zobaczcie. Mamy niby dwa fotele, ale one są tak usytuowane, tworząc praktycznie jedną kanapę. Mamy płaską podłogę, co znacznie ułatwia podróże. Tak jak wcześniej Wam wspomniałem, przy silniku skrzynia biegów wychodzi z deski, to jest uwarunkowane tym, że skrzynia biegów jest tak trochę dziwnie usytuowana. Mamy naprawdę dość sporo miejsca z tyłu. Zobaczcie też, jak duży jest bagażnik. Zapraszam. Spójrzcie na to. Nie jedno auto kompaktowe w dzisiejszych czasach myślę, że nie miałoby się czego powstydzić. Pamiętajmy, że to są lata siedemdziesiąte, jest to bardzo tani, ekonomiczny samochód. Super, za chwilę się przejedziemy, opowiem Wam trochę więcej podczas jazdy, krótką historię samochodu i jego powstania. W aucie dzieje się bardzo dużo. Do tego skrzynia nie jest klasyczną skrzynią. Tak jak wcześniej Wam wspomniałem, wychodzi ona z deski. Tu mam narysowane koło kierownicy, jak te biegi należy w jaki sposób zmieniać. Auto jest pierwotne, tu się dzieje tyle, że szok. Jedzie się super. Wrażenia z jazdy, no dziwne, no nie można ich porównać do współczesnego samochodu. Pomyślcie sobie, że trzydzieści czterdzieści lat temu ludzie takimi właśnie autami przemierzali całą Europę. We Francji Lazurowe Wybrzeże, jeździli na wakacje, spędzali z rodzinami czas. Tu z tyłu dwójka dzieci, zapakowany bagażnik, zdjęty dach. Naprawdę super. Jestem w stanie sobie to wyobrazić. Super. Cały czas nie mogę powstrzymać uśmiechu. Fajne jest to, że jak w Mercedesie koła skręcają się, kładą się podczas skręcania. Próbujemy sobie teraz powolutku wycofać.
No już się nawet trochę nauczyłem obsługi. Dobra, co, słuchajcie, no początkowo plan był taki, że Dyane miał zostać następcą słynnej już dwa C V-ki. Natomiast okazało się, że on bardzo fajnie wypełniał tą lukę między D S-em a dwa C V-ką. Dyane był tak naprawdę taką bogatszą wersją dwa C V-ki. I był tak naprawdę odpowiedzią rynku, ponieważ wtedy bardzo dużą popularność miało Renault cztery, <clears throat> które wypychało te małe segmenty innych producentów. I Dyane właśnie stał się taką odpowiedzią. W sześćdziesiątym pierwszym roku zrewolucjonizowało to w zasadzie rynek. Jedzie się kosmicznie, fotele są, można powiedzieć, wygodne, natomiast takiej długiej podróży sobie tym samochodem nie wyobrażam. No ale czterdzieści lat temu to musiał być szał. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, to ciekawostka, Centrum Ośrodka Konsultacyjno-Badawczego Przemysłu Motoryzacyjnego z badaniami pojazdów, e, badali pojazdy różnych firm, e, między innymi właśnie Citroena, wszystko po to, żeby stworzyć jak najlepszy, jak najfajniejszy, e, pojazd rodzimej konstrukcji. Jako ciekawostkę jeszcze powiem Wam, że nakład Dyane osiągnął prawie półtora miliona wyprodukowanych eksempl-, egzemplarzy. Samochód naprawdę fajny, mnie osobiście podoba się bardzo. No jeździ się nim tak, że nie mogę go porównać do żadnego innego samochodu, ewentualnie może do Citroena z tamtej epoki. Spróbujemy trochę przyspieszyć. <laughs> Zawrotna prędkość i walka ze skrzynią biegów. Wrażenia z jazdy niesamowite. Wnętrze może i ciasne, ale naprawdę wygodne. Rekompensuje wszystko, e, skrzynia biegów, która wychodzi z deski. To, że mamy tutaj dużo miejsca na nogi, tak naprawdę siedzimy w miarę wygodnie. Z tyłu też jest ok. Fakt, że dzisiaj wszystkie moje zmysły pobudza to, że nie mamy dachu i jest, e, jest piękna pogoda. To rekompensuje mi tak naprawdę wszystko. Słuchajcie, no wrażenia <laughs> niesamowite, ja nie mogę przestać się, przestać się śmiać. Super. Robimy jeszcze jedną honorową rundkę, nie będziemy go męczyć. On już jest staruszkiem, zasługuje na to, żeby odpoczywać sobie w ciepłym garażu.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszam oczywiście na kolejne. Szukajcie nas na Facebooku, na nasz fanpage Fury z tamtych lat. Nasze filmy znajdziecie oczywiście na YouTubie Fury z tamtych lat. Tu macie subskrypcję, tu macie lajki. Zapraszam do oglądania.